Dzień dobry, moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu na kanale. Tym razem ten vlog będzie nieco inny od tych wszystkich pozostałych, ponieważ będzie to full day of eating, a więc pokażę Wam tak naprawdę, jak wyglądają moje posiłki w trakcie kwarantanny. Od razu Wam powiem, że na obecną chwilę nie liczę tych kalorii, po prostu jem dość intuicyjnie, odmierzam to wszystko na oko, albo też od czasu do czasu zdarza mi się użyć wagi, ale to też nie zawsze. Nie mam na obecną chwilę żadnych celów sylwetkowych, więc też jakoś nie staram się tych kalorii jakoś namiętnie liczyć, ale kontroluję swoją wagę tak raz, dwa razy w tygodniu wchodzę na wagę, sprawdzam, jak ta waga się kształtuje, w zależności od tego po prostu jeśli uważam, że już sytuacja jest dramatyczna, zaczynam liczyć kalorie i wprowadzać jakieś takie ograniczenia, jeśli chodzi o dietę, ale na obecną chwilę tego nie ma, więc pokażę Wam po prostu, jak to wszystko u mnie wygląda. Mam nadzieję, że uda Wam się troszeczkę zainspirować, że wykorzystacie te przepisy w Waszej diecie. A więc lecimy! Przygotowuję pierwszy posiłek, będą to naleśniki z twarożkiem kokosowym w środku. Tutaj mamy wszystkie składniki, których będę używać do tego, żeby zrobić te naleśniki, a więc mamy tutaj jajka, mąkę ryżową, słodzik i to blenduję wszystko na gładką masę i wylewam na patelnię, a twarożek, jogurt, słodzik oraz wiórki kokosowe będę mieszać razem i będą stanowić nadzienie do tych naleśniczków. Wbijam 3 jajka do tego pojemnika i teraz lecimy z mąką, którą odważyć będę na wadze. Wsypujemy około 131,2 <laughs> gramy mąki ryżowej. Generalnie możecie użyć każdej innej mąki, którą lubicie. Ja akurat tą miałam w szafce, więc tą używam. Dodaję jeszcze słodzik, który rozkruszę na łyżeczce i wszystko zblenduję. Słodzik dodany i zapomniałabym o jeszcze jednym kluczowym bardzo składniku, a więc dolewam kolę zero. Może być to również woda gazowana, ważne, żeby miało coś bąbelki i sodę w sobie, więc wtedy te naleśniki będą takie bardziej puszyste. Rozgrzewam na patelni tutaj oliwę z oliwek, ale dosłownie odrobinę i wlewam masę. Pierwszy naleśnik się już robi, a w międzyczasie ja przygotuję nadzienie do naleśników.
A tak się prezentuje wersja finalna naleśników. Jeszcze tylko polewa czekoladowa i tak naprawdę naleśniki gotowe. Na kolejny posiłek mamy sałatki z łososiem, z migdałami, awokado, papryką, pomidorem, ogórkiem. Co tu jeszcze jest? Jarmuż, sałata lodowa i rukola. I jako źródło węglowodanów bułki.
Como sea, y este es el mejor momento. ¿Has averiguado algo? Bueno, de momento nada.
Robimy spaghetti z mięsem mielonym z indyka. Tutaj są <laughs> przyprawy, z których będziemy korzystać. Tutaj pokrojona cebulka, delikatnie zeszklona na oliwie i papryka, makaron. I tutaj będziemy dodawać na koniec pomidory krojone i czosnek. Makaron dla mnie i dla Rema gotuję w jednym garnku, w jednym naczyniu i ważę go najpierw przed obróbką termiczną, potem po obróbce termicznej i po prostu proporcją robię, odmierzam swoją ilość.
Przed obróbką było 150 gramów, a teraz jest 405 gramów i po prostu proporcją odmierzam odpowiednią ilość, ile powinnam zjeść, bo ja chcę zjeść 50 gram. Ale średnio przy tych makaronach, które my używamy, to wychodzi przelicznik razy 2,5, więc jeśli ja chciałam zjeść 50 gram makaronu suchego, to takiego ugotowanego to jest 50 razy 2,5 i tyle odmierzam na wadze. A więc odmierzam tak, żeby na wadze było minus 125 gramów. Najpierw ją trzeba wytarować tą wagę, też coś świruje. O, no powiedzmy. Teraz zabieram 125 gramów stąd. Prawie idealnie odmierzone, to jest moja porcja.
Cueva hombre.
<laughs> A tutaj, że tak powiem, dochodzi do siebie indyszek. I tutaj taki trik, który podpatrzyłam kiedyś u Magdy Gessler, <laughs> żeby sos pomidorowy był smaczniejszy i żeby był bardziej słodki, to dodajcie jakiegoś słodzika. Ja tutaj akurat dodaję ksylitol, ale można też dodać dwie tabletki słodzika stołowego albo jakiś inny, nie wiem, erytrytol na przykład. I tak się prezentuje efekt finalny. Niestety nie mamy żadnej bazylii ani żadnego jakiegoś listka na górze, więc jest jak jest. To jest moja porcja, a to jest porcja Rema. <laughs> Więc tak, jeśli chodzi o porcję, to nie ma sprawiedliwości na tym świecie, że faceci mogą mieć tak dużo. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną dzisiaj przez cały dzień, że mogłam Wam co nieco pokazać. Mam nadzieję, że uda Wam się te posiłki wykorzystać w Waszej diecie, tak jak już wcześniej powiedziałam. Mam nadzieję, że jakoś wspólnie przetrwamy razem tą kwarantannę. Uwierzcie, że tak naprawdę w obecnych czasach nikomu nie jest łatwo, ale jestem zdania, że to, co nas uratuje, to wspieranie się w tym wszystkim i bycie w tym wszystkim razem, więc życzę Wam po prostu dużo, dużo zdrowia i takiego wzajemnego zrozumienia i ciepła, a wierzę, że to wszystko dobrze się skończy. Buziaczki, papa.